Hej kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w piątek na naszych tradycyjnych piątkowych krzyżówkach. Krzyżóweczki mam dzisiaj te za trzy złote i przygotowałam ich siedem. Mam nadzieję, że w tych krzyżówkach uda się coś fajnego znaleźć i udało się przede wszystkim znaleźć taką granatową galaktykę, bo zawsze były te zielone tylko, a tutaj mamy granatowe w końcu. Te granatowe bardziej mi się podobają, także cieszę się, że jest ich tutaj dzisiaj więcej. Dobrze, czyli na dzisiejszy draping, na dzisiejsze piątkowe krzyżóweczki dwadzieścia jeden złotych zostało przeznaczone. Przeznaczyłam, znaczy się. No i dobrze, bierzemy się już za drapanko. Mam nadzieję, że taki relaks piątkowy Wam się będzie podobał. Przynajmniej jest on co tydzień i trwa nadal. Także kto chętny, no to oczywiście może wpadać co piątek. Krzyżóweczki są. Dobra, ok. Także bierzemy się za drapanie. Tutaj zostawiam dolny rządek literek i lecimy. Mamy literkę S. I mamy tak, mamy w Stefanie, także pozdrawiam wszystkich Stefanów oglądających ten odcinek. Tak jakoś zawsze jak mam jakieś imię, to pozdrawiam. No i mamy tutaj Sabat, Tag i Ada. Trzy słowa, bardzo ładnie, już trzy złote nam wpadło. Szybkim sposobem. Dobra, literka S. Czy jeszcze gdzieś jakieś S tutaj jest? Nie widzę, także lecimy sobie dalej, żeby było w miarę sprawnie. Literka E. Może coś jeszcze, słuchajcie, może coś jeszcze tutaj się uda. Tak, mamy tutaj w Agamemnonie. Mamy tutaj w Stefanie, ale N jeszcze nie było, także nie mamy jeszcze N. Dobra, tutaj mamy w Elfie. Napoczynałam te krzyżówki, to wiecie, mi się trochę już kićka, bo wydaje mi się, że jakieś literki były, a one były w innych krzyżówkach i to tak, taki syndrom właśnie, <laughs> jak jest więcej krzyżówek naraz, to, to później tak się wydają różne, różne rzeczy. Dobra, mamy tutaj literkę C. Tak, jedną literkę jak na razie C znalazłam. Czy jeszcze gdzieś tutaj jakieś C widzimy? No nie widzę C, także biorę się za kolejną litereczkę. Jaką jest literka O? No i tutaj mamy O. Fajnie jakby było L. To by było super, bo by nam doszły kolejne dwa słowa. Dobra, tutaj mamy w tym Agamemnonie. Tutaj mamy w Moguncji. Tutaj mamy Kohorta. Dobra, i zobaczmy, czy tu będzie L. Nie, tu mamy R.
No ale doszło nam słowo kohorta, także już mamy kolejne czwarte słowo, sześć złotych na starcie. Bardzo ładnie krzyżóweczki zaczynają tutaj dzisiejsze piątkowe krzyżówki. Tu mamy w gitarze, tutaj jeszcze była literka T, a I nie było. Hmm. No dobra, M nie mieliśmy, także to nam już wyklucza te słowo, W też nie było, L nie mieliśmy, I nie było, M nie i W, N. Dobra, tak widać, że tych słów tutaj więcej już nie mamy. Literka N też nie było N, także mamy tutaj sabat, tag, kohorta i jeszcze coś było. Raz, dwa, trzy, cztery. Ada. No dobra, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Mamy tutaj cztery słowa, sześć złotych, kontrolne U, U, U. Super, zaczynamy wygraną, także w końcu pozytywnie. Może te krzyżówki za trzy złote tutaj pokażą klasę, bo te za piątkę i ta za trzy dyszki coś ostatnio przysnęły. <laughs> Dobra, lecimy sobie z kolejną krzyżóweczką. Na razie już jest ładnie, sześć złotych wpadło. Dobra, mamy literkę X, mamy w słowie Vox, także mamy komplet literek niepotrzebnych, V i X. No ale może dadzą nam słowo tym sposobem. Dobra, tutaj mamy literkę N. Literka N, czy ona gdzieś tutaj występuje? Tak, jest rama. I tyle. Ostatnia literka to literka W. Mamy ją tutaj w nazwisku. Gustaw, utworzyło nam się imię Gustaw. I tutaj w nawie. No dobra. Także tutaj chyba nic nie udało się wynaleźć. Mamy tak, tu mamy Gustawa, nawa nie mamy. Tutaj nie mamy. No dobra, wygląda na to, że tutaj nie mamy wygranej. Zobaczymy sobie literki kontrolne. Dobrze, że te kontrolne są B, W, B. <laughs> B przegrana. Dobra, lecimy sobie dalej. Kolejna krzyżóweczka. Ostatni rządeczek tutaj mamy. Dobra, literka L. I tak, tutaj mamy Liv, Helsinka. Tu mamy L, Kynologii, cylindrze, Alpach. No i proszę, w tych Alpach nam się utworzyło słówko Alpy. Bardzo ładnie. Dobra. No i tutaj więcej L nie widać, także przechodzimy sobie do kolejnej literki, jaką będzie literka T. Mamy ją w słowie tag, <laughs> nogat. Tutaj mamy T. Tutaj mamy stopa. Czy jeszcze gdzieś T widzimy? Czy jest jeszcze jakieś T? Więcej nie widać. Dobra, lecimy dalej z kolejną literką, jaką jest literka V, której tutaj niestety nie mamy. Dobra, to patrzymy kolejną. Literka H. Mamy w Helsinkach. H to zbytnio jakoś tak nie występuje za często. Dobra, czy tu jeszcze mamy jakieś H? Nie mamy. To ostatnia litereczka. Ostatnia litereczka to jest G. I mamy w gadzie. Mamy tutaj w nogacie. I tag, czyli utworzyło nam się to słowo tag. Tag i Alpy. Może jeszcze jakieś trzecie słowo, żeby chociaż był zwrocik. Zaraz zobaczymy. O, chyba mam. O, nogat, N, O, G, A. Super ładnie. Czyli mamy już trzy słowa, trzy złote, chyba że jeszcze coś. S nie było. K również nie było, D nie było. C nie było, chyba że U odwrócimy <laughs> na chwilę. Dobra, chyba nic więcej nie ma, ale super. Tak, Nogat i Alpy. Bardzo ładnie. Zobaczymy B B B. Tak, B B B, super. Mamy trzy złote, bardzo ładnie. Ładnie krzyżóweczki za trzy złote tutaj startują. Super. Jest na co popatrzeć. trzy złote wpadło. Bardzo ładnie. Lecimy z kolejną krzyżóweczką. Tutaj mamy również tylko... A tutaj mamy cztery tylko do zdrapania. Dobra. I tutaj mamy tak, czekajcie, trochę drapaczek poprawimy. O, dobra, bardzo ładnie. Dobra. I mamy literkę D. No i utworzył nam się Londyn. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy Domagat. I czy jeszcze coś? A tutaj mamy Ada, Ada. I tutaj mamy miedziak. No dobra, chyba wszystko, jeśli chodzi o literkę D. No to drapiemy kolejną litereczkę. Literkę H. H ponownie, poprzedniej była, teraz znowu. Tu mamy H, tu mamy B. No ale dobrze, że chociaż występuje. Całe szczęście. Dobra, lecimy sobie dalej. Kolejna literka to literka U. Mamy ją w słowie uszy. I chyba tylko jedno U tutaj, z tego co widzę. Chyba tak, wygląda na to, że tak. No to lecimy sobie dalej. Kolejna litereczka to literka S. No i utworzyło nam się słowo uszy, czyli mamy już Londyn i uszy. No i czy jeszcze coś?
Odsłonimy wszystko ładnie z proszku. Dobra, chyba wygląda na to, że nic tutaj nie mamy. Nie mamy, znaczy więcej nie mamy, tylko dwa słowa. Bo tak w sumie tutaj zabrakło nam najbardziej literki A. No bo gdyby było A, to tutaj by się nieźle zadziało. O, bardzo by się zadziało. No. A takim sposobem chyba wygląda na to, że nie znajdę dla Was już tutaj, <laughs> przede wszystkim dla siebie, tego trzeciego słowa. B, T. No dobra. Idą łeb w łeb na razie, pusta za pełną. No i słuchajcie, zostały jeszcze trzy krzyżóweczki. Tutaj już mamy więcej do zdrapania. Ołóweczki. O, skacze drapak. Ożył. <laughs> Szczęśliwy, że wygrane się pojawiły. Dobra, i lecimy. Tu mamy trochę więcej zabawy. No i mamy tak, smok. Tu mamy biznes. I czy jeszcze coś gdzieś tutaj z literką S? Chyba nie. Dobra, to drapiemy kolejny ołóweczek, pod którym mamy literkę C. C mamy w maczudze, cedr, Chiny. Dobra, tutaj mamy tkacz. Czy jeszcze gdzieś tutaj jakieś C? Chyba nie. Dobra, lecimy dalej. Kolejny ołóweczek to literka M. I mamy tak w smoku. Tu Zbigniewie nie mamy. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy ten. Tutaj dalej mamy kamera. Dajcie znać, czy wolicie na przyspieszeniu, czy normalnym tempie. Jak tam Wam się bardziej podoba. Dobra, tutaj mamy bar. W Zbigniewie mamy B. Bracie. Trochę się zadziało. <laughs> Czy jeszcze gdzieś jakieś B tutaj wynajdziemy? Chyba nie. Dobra, kolejna litereczka. To będzie, o proszę, jak ładnie, literka A. Pozwólcie, że ja szybciutko tutaj odsłonię, bo nie lubię takie podziobane. Dobra, literka A. Mamy tutaj maczuga. Dwa razy w maczudze, ale z literką A to trochę się zadzieje chociaż. Tutaj mamy bracie, garncarz, jeziorany, Ada. O, i utworzyło nam się imię Ada. Pozdrawiam wszystkie Ady, które oglądają ten odcinek. Dobra, tutaj mamy tak, kamera, tkacz, bardzo ładnie gaz. Dobra, i tu jeszcze miałam Eliza. Wynajdziemy, wynajdziemy te A jeszcze, gdzie tutaj <laughs> się pochowało. Dobra, więcej A chyba nie mamy. No to drapiemy kolejną litereczkę. Literka L. I tak, lipa, no także drugie słowo, słuchajcie, lipa i Ada. Bardzo ładnie. Może coś się uda tutaj jeszcze, żeby utworzyć słówka. Mamy tak, Eliza.
Dobra, więcej nie mamy, także teraz lecimy z kolejną litereczką, literka Y. Tu mamy tak, tym, jeziorany. Zobaczymy, czy tutaj mi się nagrywa. Dobrze, nagrywa się wszystko ładnie, tak jak trzeba. Dobra, tylko strzepiemy paproszki, żebyście mieli tu lepszą widoczność, bo ja lubię tak te paproszki odsłonić jednak. Dobra, literka Y. Yy, dobra, nie ma więcej literki Y, także zdrapujemy kolejną litereczkę, jaką będzie litereczka U. No i tutaj mamy tak, w słowie maczuga, w Zbigniewie nie mamy U, tutaj mamy uzda. Czy jeszcze gdzieś jakieś U tutaj nam występuje? Chyba nie, także możemy spokojnie już odsłonić sobie ostatnią literkę, jaką będzie literka J, która niekoniecznie tutaj jakoś wiele wniesie do tego, do tej gry, ale mamy tak, jeziorany i to chyba będzie na tyle. Muszę Wam powiedzieć, jeśli chodzi o literkę J. Z tego co widzę, także zabrakło nam tutaj. Z, N nie mamy, N nie mamy, R. No nie mamy, nie mamy tutaj. Mamy tutaj Ada i Lipa i chyba nie znajdziemy tutaj już trzeciego słowa. Tak się obawiam. Dobra, zobaczymy sobie literki kontrolne, które nam rozwieją wszelkie obawy. U, S. No trudno. Także nie mamy tutaj wygranej. Odkładamy do przegranej. No i teraz może weźmiemy sobie zieloną, bo zielona tylko jedna, rodzyneczek. No i dobra, lecimy sobie. Mamy litereczkę U. I mamy tak w słowie udo. Tutaj dalej patrzymy Buda. Czy jeszcze gdzieś coś tutaj znajdziemy? Nie mamy. O, no dobra, to lecimy sobie dalej. Mamy litereczkę C. I literka C tutaj jest w słowie obcy. I czy jeszcze gdzieś coś tutaj? Nie, nie mamy. Dobra, lecimy sobie z kolejną litereczką, jaką będzie literka B. I mamy tak w słowie azbest. Czy dalej jeszcze tutaj mamy batki, batik, <laughs> obcy. Dobra, tak to wygląda. Więcej chyba nie ma, także lecimy sobie dalej z kolejną literką, jaką będzie literka O. I tutaj mamy tak Donatello, dwa razy O O, ale tego O tutaj będzie sporo, słuchajcie. O, tutaj mamy oko. Będzie nawet dwa razy O. Olga. Tutaj jest metoda. Obcy.
Podkop. O, jak się przyjemnie drapie, słuchajcie, nie muszę nawet dociskać. Taka fajna warstwa mi się tutaj trafiła. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy litereczkę J. Litereczkę J. Ale J chyba nigdzie nie znajdziemy. Także bierzemy się od razu za F. Czy F gdzieś tutaj jakieś nam występuje? Chyba nie. A, przepraszam, tutaj była <laughs> literka J. No właśnie. Dobra, to patrzymy dobrze, czy nie ma F. Dobra, kiedy już widzimy, że nie ma F, przechodzimy sobie do kolejnej literki, jaką będzie literka T. Mamy w słowie azbest. I tutaj mamy metoda. I tutaj jest rewident. Donatello. Batnik. O, utworzyło nam się słowo batnik. <laughs> Także już drugie oko i batnik. Czy jeszcze gdzieś coś? Chyba nie. Zdmuchniemy te paprochy. Dobra. I patrzymy. Tutaj nie mamy. Tu nie mamy. Chyba tylko dwa słówka. Dobra, patrzymy kontrolnym. Będzie wszystko jasne. B, A, U. Także pusto, niestety, zielona pusta. No i została nam ostatnia już krzyżóweczka na dzisiaj. Krzyżóweczka taka już granatowa. Tu mamy trochę więcej litereczek, także dobra, drapiemy.
No to patrzymy kontrolne, żeby nie przedłużać. No już kontrolne widać, ta. <laughs> Dobra, pustaki, już tam pustaki, nie będziemy oglądać pustaków. Na dwadzieścia jeden złotych wydane. Udało się wygrać. Tutaj mamy sześć, tutaj mamy trzy. Także udało się wygrać dziewięć złotych na dwadzieścia jeden. Także w miarę okej. No, no fajnie, że ta krzyżóweczka zaskoczyła, dała tutaj więcej słówek. No ale dobra. Najważniejsze, że coś tam wpadło. Widzimy się na pewno w kolejnych piątkowych krzyżówkach. Na weekend też myślę, że coś, że coś wpadnie, jakiś filmik, także miejcie, miejcie się na baczności. Mam nadzieję, że takie wspólne drapanie Wam się podobało. Zostawcie proszę łapeczkę w górę pod filmikiem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam miłego piątku, spokojnego, fajnego weekendu. Buziaczki, pa pa!